Boże, Twa łaska nad nami jest, Twoja miłość przychodzi wciąż. Działasz w mocy pośród nas, przenikasz serca, gładzisz grzech. Pragniemy więcej miłości Twojej. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uwielbiajmy Chrystusa, który przez Ducha Świętego samego siebie ofiarował Ojcu i własną krwią oczyścił nasze sumienia z martwych uczynków. Szczerym sercem módlmy się do Niego. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Otrzymaliśmy ten nowy dzień jako dar Twojej łaskawości. Udziel nam również pierwszych owoców nowego życia. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Ty wszystko stworzyłeś i swą opatrznością zachowujesz w istnieniu. Spraw, abyśmy dostrzegali Twoje ślady w stworzeniach. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Ty swoją krwią przypieczętowałeś nowe i wieczne przymierze. Daj, abyśmy przez posłuszeństwo Twoim nakazom dochowali wierności Twemu przymierzu. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Z Twojego boku przebitego na krzyżu wypłynęła krew i woda. Tym zbawiennym strumieniem obmyj nas z grzechów i rozlewaj radość w Kościele. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Wszechmogący Boże, rano składamy Tobie nasze uwielbienie. Spraw, abyśmy zjednoczeni ze świętymi mogli na wieki śpiewać Tobie pieśń chwały. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bracie, siostro, niech Twoje serce znajdzie pociechę w Bogu. Niech Bóg chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Niech wiara Twoja nie ustaje. Zostań z Bogiem, z miłosiernym Jezusem i Duchem Świętym. Serce miej miłością wypełnione. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Boże, Twa łaska nad nami jest, Twoja miłość przychodzi wciąż. Działasz w mocy pośród nas, przenikasz serca, gładzisz grzech. Pragniemy więcej miłości Twojej, pragniemy więcej miłości Twojej, pragniemy więcej miłości Twojej. Mów do mnie, Panie, chcę słyszeć Cię. Mów do mnie, Panie, mów do mnie, Panie. Mów do mnie, Panie, chcę słyszeć Cię. Mów do mnie, Panie. Jedyny Pan, prawdziwy Bóg, wszystko co mam, oddaję Mu. Jedyny Pan, prawdziwy Bóg, święty, potężny jesteś, Panie nasz. Pragniemy więcej miłości Twojej, pragniemy więcej miłości Twojej, pragniemy więcej miłości Twojej.
Mów do mnie, Panie, chcę słyszeć Cię. Mów do mnie, Panie, mów do mnie, Panie. Mów do mnie, Panie, chcę słyszeć Cię. Mów do mnie, Panie, mów do mnie, Panie.